Jaką drogą tam po prostu do nich napisać, nie?
Ja bym próbowała na początku na Instagramie do Wardęgi. Masz swoje oficjalne konto na Instagramie?
Tak, mam prywatne i firmy.
To... Dobrze, to najlepiej to spróbuj z dwóch do niego napisać. On jest SA Wardęga, z tego co pamiętam. SA Wardęga. I spróbuj do niego napisać, że chciałabyś brać udział w wspaniałych wywiadach. Nie, nie, warto spróbować. Jeżeli
Tak, czy nawet wejść na galę, nawet
nie,
Ale on nie udostępnia jakiegoś maila, telefonu, nic?
jak już nie
musiałabyś zobaczyć. No, wiesz co, ja ci wyślę po prostu link do <laughs> jego konta na Instagramie, ten prawilny jego.
Bo ja mam chaos w głowie, piję sobie to piwo, ten żywiec porter, co mi widzowie dzisiaj przynieśli pod drzwi.
<laughs> O.
Wardęga ma dziewczynę? Bo on ma dziewczynę jakąś, nie?
ma
Ma od dawna tą z 5 lat, 6, 7 są razem.
i to jest taka znana dosyć youtuberka, to jest Kołakowska. Robi treningi online, ona jest taką fitnessiarą kolokwialnie.
To jest tak, to jest taka chodakowska, bardziej online wersja, no.
A ona jest jakaś ładna?
No chyba brzydka nie jest.
No, bo jak on by nie miał dziewczyny, nie?
Monika Kołakowska, no.
Monika Kołakowska, dokładnie tak.
Bo jak on by nie miał dziewczyny, to by go można było jakoś tam pod włos wziąć, nie?
Oj. A on jest chyba zakochany, no.
Ale z drugiej strony, no oficjalnie też nie mogę, bo z tym Markiem kręcę, to też nie mogę.
Marek.